Witajcie kochani, już jest lipiec. Kurczę, dekada pierwsza lipca, tak? Dekada lipca. Nie nagrywałem długo, bo tak naprawdę nie miałem co nagrywać. A żeby się rzucać, kurde, na Facebooki to i mieć parcie na szkło, to chyba nie moja ten. Ja nie nagrywam, jak nie mam nic do powiedzenia. A dzisiaj mam. Dzisiaj mam. Chciałem powiedzieć, podzielić się moimi obserwacjami na temat ziemniaków. Jak pamiętacie pewnie, ziemniaki mam wsadzone w skrzyniach, takich podwyższonych grządkach. O, tam jest jedna już wykopana i tu jest druga, tak? Z tej pierwszej, tej drugiej grządki jeszcze tam nie grzebałem. Ona chyba zdecydowanie jest uboższa, chociaż może i nie, jeszcze nie sprawdzałem. Odmiany miałem dwie ziemniaków. Nie pamiętam jakie, bo dostałem je od sąsiada i z tego całego podniecenia, że dostałem je za darmo i jakoś tak właśnie na ostatnią chwilę nie spisałem sobie odmian. Ale co zaobserwowałem? Ziemniaki mam wsadzone do grządki i tych ziemniaków nie obsypuję, tak jak się tradycyjnie robi. Natomiast ściółkuję te ziemniaki słomą, tak? Zobaczcie, tutaj jest słoma i tak jak widać, 2/3 grządki miałem wyściółkowane słomą, a 1/3 takie odpuściłem. Miałem kupić, pojechać tą słomę. W końcu jak kupiłem, to już te ziemniaki były na tyle duże, to mówię, a kurde, nie będę łamał ich, nie będę tutaj między nie wkładał tej ściółki, bo może biedy im narobię. No i okazało się, że chyba nie narobię. Generalnie z tej grządki jednej wyciągnąłem jakieś 4, może 5 wiader ziemniaków. Dzisiaj wyciągnąłem ostatnie dwie. I teraz zobaczcie, pokażę Wam, jaka jest różnica. To są ziemniaki, które wykopałem, które wyciągnąłem z grządki, która była tej części, która była przykryta była tym słomą, tak? Tej słomy to tam było z 10 cm, tak luźno rozrzuconej, to może i z 20, tak? Ale ja jej ani nie ubijałem, ani nie gniotłem. Po prostu tak jak deszcz tam padał, tam za bardzo też jej chyba konewkami, to chyba ze 3 razy tylko tą grządkę podlałem. I słuchajcie, jak tą słomę rozgarniałem, to tam zawsze było wilgotno. No i to są ziemniaki w tym jednym wiadrze. To są ziemniaki, które właśnie, tak jak mówię, większość z tych okazów, no to takie widać, mieszczą się w dłoni, nie? Natomiast to jest druga część grządki, w której były ziemniaki niewyściółkowane. I zobaczcie, to jest ta sama odmiana, ale już tak, można powiedzieć, że wiadro nie jest pełne. Na wagę może tam, nie wiem, różnią się, może ze 3 kilo, 2 kilo, nie wiem ile tutaj może być różnicy. No to jest ciężkie, to waży, nie wiem, z 15 spokojnie. No i te drugie trochę mniej.
I zobaczcie, drobnica. Drobnica, malutkie te ziemniaki, musiałem tam przegrzebywać ziemię, zbierać i co? I wniosek jest taki, przynajmniej z tego co mam, że jeśli są one wyściółkowane, nie muszą być nadsypane, rosną sobie w kompoście. Tego kompostu, tak naprawdę tej warstwy ziemi, tam dużo nie ma w tej skrzyni. Ta skrzynia jest zbudowana, zobaczcie, to są chyba, te deski mają, nie wiem, z 12 cm, może 10, czyli tutaj jest jakieś 40 centyli, a ziemi jest nasypane, zobaczcie, tam ledwo przykryta jest pierwsza deska, czyli 10 cm, 10 cm ziemi jest tutaj. I wszystko było ściółkowane tym, ściółkowane tą słomą, tak? To jest słoma kupiona w Rędżu w paczkach takich, nie wiem po ile te paczki mają, 3,50 kosztuje. O, tutaj mam dwie, które kupiłem i widzicie, i nie wyściółkowałem. Taka paka tej słomy. I teraz co zrobię? Teraz tą słomą przykryję sobie tą grządkę, żeby ta ziemia po prostu się nie wysychała, nie wyjaławiała, znaczy wyjaławiać to ona już się nie ma czym wyjaławiać, ale żeby tam chwasty nie rosły zbytnio, więc sobie dosypię tam tej słomy na tą grządkę i ewentualnie ją przykryję kartonami na zimę. I te kartony prawdopodobnie mi się tam przeżrą, słoma przygnije. Tak zrobiłem w zeszłym roku. Tak, tutaj w zeszłym roku na wiosnę nie dawałem żadnego nawozu, dlatego że w tamtym roku dałem nawóz i to wydaje mi się, że jeszcze powinno wystarczyć. Chociaż widziałem dziś filmy, że ludzie w kostkach słomy ziemniaki hodują, uprawiają, przepraszam, hodować to można króliki. Uprawiają ziemniaki w kostkach słomy i z roku na rok, jak ta słoma biodegraduje, to coraz lepsze efekty osiągają. Więc prawdopodobnie też tak zrobię, że tą słomę, którą mam, te dwie paczki, wysypię do tej grządki, żeby ona sobie tam gniła, przykryję to kartonami, żeby zielsko nie wychodziło i wilgoć, żeby się tam w miarę wilgotno było. I w przyszłym roku co? W przyszłym roku też kupię z 4 kartony, powinny wystarczyć. 4 kartony, 3,50 za sztukę, także 14 funtów to nie jest tam żaden wydatek, jeśli chodzi o takie rzeczy, wydaje mi się. I po prostu zrobię to samo. Powtórzę zabieg, bo widzę, że przynosi efekty. No, tyle ode mnie, taka mała obserwacja. Reszty Wam nie będę pokazywać. Pomidory późno wsadzone, więc one dopiero tam kwiatostany się zawiązują, jakieś małe pomidorki rosną. Na resztę po prostu nie miałem w tym roku czasu. Także dużo rzeczy mi nie wypaliło, więc nie ma tutaj za bardzo o czym opowiadać, się chwalić, przechwalać, a mądrości różne tak samo bez sensu. Pory jedynie, bo mogę pokazać Wam, pory ładnie rosną.
I co? I tyle. A, i wsadziłem sobie jeszcze bób drugi raz. Wychodzi sobie, także myślę, że pod koniec sierpnia powinien być. Tutaj jest tylko chyba 6 sadzonek. Mam dużo sadzonek brokuły, więc brokuły wezmę i wsadzę może za jakiś czas, może w tym tygodniu, jak będę miał czas. I co? No i co? I tyle, tak? Także trzymajcie się krótko dzisiaj i do następnego razu. Pa.